Cześć, witajcie, detailingowy Dziadzia. Dzisiaj ze mną HERRENFAHRT i ich Ultra Gloss Detailer. Ciekawy kudeczek. Ciekawy kudeczek z zawartością krzemu. Zacznę może od przyciemnienia, które było widać, że jest znaczne. Co za tym idzie, fajnie maskuje, ale niestety traci na połysku, jak dla mnie. No właśnie. Uderzenie połysku no nie jest tak fantastyczne jak na przykład przy ich Sprühglanz. Sprühglanz się chyba nazywał ten produkt? Tak, zresztą. Klasycznie propozycja filmu, zapraszam do obejrzenia. Tak, chyba Sprühglanz się nazywał, ciężka nazwa do wymówienia i tam połysk był znaczny, ale ten się łatwiej aplikuje. Pomimo takiego przyciemnienia naprawdę produkt nie zostawia mazów. Latarka inspekcyjna nie pokazała nic, dotarcie też jest bezproblemowe. Ze Sprühglanzem, no niestety tam wolałem na dwie fibry, czyli jedną rozprowadzenie, drugą dotarcie, ale połysk był zdecydowanie fajniejszy i tamten produkt mi się bardziej podoba. Wracając do tego Ultra Glossu.
Tak jak już mówiłem, przyciemnienie fajne, maskowanie super, to w ogóle bez dwóch zdań. Połysk niestety leży. I porównanie miałem, bo na drzwiach, patrzę na to auto <laughs> teraz właśnie i miałem porównanie i mam. Bo na drzwiach tylnych od strony pasażera, czyli prawa strona auta, jest powłoka, która się kończy i zarzucony jest do osuszania od ProElite Nanowax, który siedzi do kolejnego mycia, także tutaj nie ma szans, żeby mi to przedłużyło żywotność powłoki. I moim zdaniem na tamtym panelu fajniejszy był połysk. Tutaj go jednak przymuliło troszeczkę. No jest ten połysk, ale to nie jest to. To nie jest to, co lubię. I kolejna rzecz. Kolejny minus dla ludzi, którzy lubią kropelki. Dla osób, które lubią kropelki. Ten produkt nie kropelkuje. Ten produkt zjeżdża, można powiedzieć, taflą. Teraz patrzę na niego, bo przyjechałem z pracy, padało i te krople są w ogóle nijakie. Można powiedzieć, że dno i wodorosty, ale za to fajnie zjeżdża taflą, co jest przy tym fajne, fajnie się oczyszcza. Naprawdę brudu nie zostaje aż tyle na tym elemencie, jak na przykład właśnie po tym Nanowaxie. To jest zauważalne, to bez dwóch zdań. Teraz tak, atomizer, bomba. Tutaj nie psikasz, tutaj klikasz. Spójrz, robię klik. Widzisz to? Bomba. Tu mgła fenomenalna. Co za tym idzie? Oszczędność boska, ale mamy tylko 300 ml produktu za 130 zł bodajże, także cena z kosmosu. Wyhaczyłem gdzieś teraz za stówę, to i tak już jest super. I czy produkt warty jest tej ceny? Moim zdaniem nie. <laughs> Moim zdaniem nie, ze względu właśnie na ten słaby połysk. No, przyciemnienie ma, ok, ja rozumiem, ale ten Sprühglanz lepiej jednak się błyszczy i jakbym miał wybierać osobiście, to wybrałbym tamten produkt. Oczywiście produkt nie jest zły, to nie ma tematu i znajdzie swoich zwolenników, ale ja osobiście nie odczułem takich achów i ochów z aplikacji, z uderzenia na aucie. Jakoś tak nie było tego takiego ach i och. No, jakoś tak kurczę, no fajnie, że no, zarzuciłem, tam maskuję, ale to jednak to nie jest to, co ja lubię. No dobra, pomarudziłem Ci troszeczkę. Opinię na temat tego produktu moją znasz. Dziękuję za obejrzenie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!